Dzień dobry, hej. Zaraz idę po maszynę do szycia. Jak pewnie wiecie z Instagrama czy z wcześniejszych materiałów, mam nadzieję, że je wypuściłem. Maszyna się zepsuła, coś tam w środku zgrzytnęło, musiałem ją oddać do naprawy. I właśnie za godzinę mam się stawić właśnie u pana, który naprawia mi to wszystko. Więc chcę wam nagrać troszeczkę vlogów, przygotowania do szycia piórników. Pójdziemy sobie po tą maszynę i wytestujemy ją sobie, bo ta maszyna troszeczkę źle funkcjonowała. Jakby ja uczyłem się pod tą maszynę już zepsutą i teraz mam nadzieję, że będzie jej nowe życie, że faktycznie będzie mi się dobrze na niej szyło, tak jak była stworzona do tego. Dotniemy sobie, no może na 3 albo 4 piórniczki materiał. To jest len. Pojechałem specjalnie do wielkiego sklepu z tkaninami i kupiłem kilka. Teraz mam przy sobie len. On jest całkiem gruby. Mam tutaj wykrojnik. To jest podkład introligatorski chyba 1,5 mm albo 2, 1,5 raczej. 30 na 25. Dotniemy sobie ten materiał do takiego formatu za pomocą genialnego narzędzia. Gdzie ja je mam? To jest to narzędzie, pokazywałem je na TikToku, czyli nóż do tkanin. Serio, jak zobaczycie, jeżeli nie widzieliście, jak to tnie, ja jestem zafascynowany, mam nadzieję, że wam też się będzie podobać. Chociaż ja się fascynuję wszystkim, jak leci, więc czy to jest fascynujące? Nie wiem. Takie docinanie wygląda w ten sposób. Biorę sobie len. On z jednej strony jest jaśniejszy, co jest ciekawostką. Zobaczcie sobie. Kładę go sobie na macie do cięcia. Nożyk ma tutaj pyk. Odskakuje plastik, który chroni ostrze. I teraz wystarczy przejechać. I to tak kurde dosyć delikatnie, muszę powiedzieć. I tkanina jest idealnie ucięta, serio, nic się nie strzępi. Genialne to jest, cholera jasna. Taki skrawek może mi się przydać, więc go sobie zostawię. Gdzieś tam jakieś wszywki, jakieś pierdolety. Dwa kawałki materiału o takim <laughs> samym wymiarze. Naprawdę super fajne i proste. Kolejną rzeczą będzie docięcie fliseliny. Fliselina to jest materiał, który służy usztywnieniu materiału drugiego.
Odebrałem maszynę. Wygląda to w ten sposób, jest to... O, nie wiem, ile to waży. Jakby ja jestem cipą, znaczy ja jakoś bardzo nie pakuję, nie jestem w stanie wam powiedzieć, znaczy jestem w stanie wam powiedzieć, ile to jest 10 kilo. Czy to jest 10 kilo? To jest ponad 10 kilo. Więc to jest ponad 10 kilo. Zapłaciłem 220 zł za kompleksową naprawę. Smarowanie, <laughs> konwersacja, konserwacja, wymienienie kilku jakichś bźdyków w środku. Dostałem te, które pan tam wyjął. Naprawił mi również pan pedał, czyli będę mógł teraz powolutku szyć i szybko szyć, w zależności jak bardzo docisnę ten pedał. Wcześniej wszystko było zero-jedynkowe. Albo nie naciskam, albo dociskam i od razu zapieprza, nie? I to na maksymalnej prędkości, więc przyznam, że to utrudniało i myślałem, że tak to po prostu ma wyglądać. Nie, tak po prostu to nie ma wyglądać. Pedał powinien mieć regulację płynną. Wytestujemy to sobie. Jestem tak wkurzony i myślałem sobie, cholera, odpakuję sobie tą maszynę, zobaczę jak działa, mam to wszystko w dupie i idę dzisiaj chlać. Ale wszedłem sobie tutaj i tutaj jest tak spokojnie, że kurde korci mnie. Niestety szycie mnie relaksuje, więc <laughs> się zobaczy. Więc odpakujemy to sobie. Tutaj u dołu są takie małe zawiasy. Pyk, pyk. Ła. Naprawiony pedał. Kabel zasilający. Tutaj coś dostałem. Ej, <laughs> bardzo sprytnie, proszę pana. Dostałem reklamę innych maszyn do szycia. I maszyna wygląda w ten sposób. Już wam ją pokazywałem w końcu. Mniejsza z tym, co tam było wymienione. Ej, to jest całkiem, całkiem ciężkie śruby i te wszystkie były wymienione. Gdzieś tutaj któreś były podobno strasznie przetarte. O, faktycznie jest przetarta as fuck. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale o, tutaj macie te żłobienia, a tutaj już ich nie ma. No to faktycznie mogło to pieprznąć. Podłączamy. Kabel wygląda w ten sposób. To jest całkiem śmieszny gwint, wam pokażę. Czy tam wtyk, jak to tam nazwać. Ten gnój leci do maszyny. Z tyłu jest gwincior. Ten mniejszy leci bezpośrednio tutaj pod pedał. Pyk, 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 jest tutaj wejście. No, wbijaj. Okej. Pedał leci na dół. I standardowy wtyk. Czy ja mam tu jakiś kawałek materiału, na którym mogę szyć? Mam. Naciągniemy sobie klasycznie czarną nić. Później pewnie ją wymienię na jakąś jaśniejszą. Całkiem skomplikowana jest ta droga nici. Wkłada się ją tutaj. Następnie przeciąga tędy. Następnie leci dołem. Wchodzi tutaj. Wchodzi sobie tutaj pod hak. Wchodzi później Tutaj. Leci w dół. Tutaj. Tam jeszcze jest jeden zaczep. I powiem wam, że umiejętności moje w przeplataniu nici, kurde, rośnie. Serio, na początku było mi tak ciężko włożyć nić w igłę, a teraz proszę, za pierwszym, tylko że wyciągnąłem przez przypadek. Proszę, za drugim. Bez problemu. Kompletnie bez problemu. Pyk. Przeciągam do tyłu. Nić powinna jeszcze tutaj wejść. Pyk. No i teraz jest ładnie prowadzona przez całą maszynę. Zobaczmy więc, jak ty szyjesz. Jestem bardzo ciekaw. Zawsze jest warto mieć kawałek materiału, po którym można testować naciąg nici i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jestem bardzo ciekaw. Jestem tak cholernie ciekaw. Zapalmy sobie jeszcze tutaj światełko. Proszę. Uwaga, naciskam powolutku. <gasps> Powoli leci. <gasps> Wow. Wow. <laughs> Nie. Ja pierdyle. Powiem wam, że jestem zachwycony. Serio, zobaczcie, jak to teraz ładnie chodzi. Nitkę sobie tylko wyprowadzę. Mam pełną kontrolę nad tym wszystkim. Genialne po prostu. Cholera. Jest tak kurde prosto. Jestem zafascynowany. Przyniosłem sobie kilka narzędzi. Oczywiście ja, debil, wszył większy materiał w środku niż na zewnątrz i to wszystko będzie mi później odstawać i nie będzie ładnie kształtu trzymać mój piórnik. Dlatego wypróbujemy sobie tą prójkę. Ona wygląda całkiem przaśnie. Wystarczy ten element sobie włożyć w szycie i teoretycznie wszystko powinno bajglać. I wygląda na to, że bajgla. O panie, jak to bajgla. Rozcina materiał as fuck. Zobaczcie. Pyk, pyk, pyk. I się pruje. Powolutku, żeby nic tutaj nie podrzeć. Kawałek po kawałeczku i się pruje. Mega genialne narzędzie.
To jest najrówniejszy piórnik, jaki kiedykolwiek zrobiłem. No jest kurde idealny. Muszę powiedzieć, jestem z niego zadowolony. Teraz wystarczy tylko i wyłącznie odbić rybkę z tej strony i z tej strony. Tak czy siak, skończyliśmy już ten materiał, nic więcej już nie mam do powiedzenia. <laughs> Już się wypaliłem. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie po sobie jakiś ślad, powiedzcie, co myślicie o tym pierniczku. I co? Trzymajcie się. Nie umiem się żegnać.